Tak jest, teraz będzie o Katowicach. Katowicach w literaturze. Tym tematem zajmuję się od jakichś dwóch lat. Pisałem o tym pracę licencjacką, częściowo będzie dotyczyć tego moja praca magisterska. Proszę Państwa, Katowice w literaturze to jest rzecz coraz bardziej pojawiająca się. Pisarze chcą pisać o Katowicach, dlatego że jest to miasto młode, rozwijające się, nowoczesne. Natomiast tak czy inaczej pojawiły się trzy motywy ukazywania Katowic w książkach. Pierwszym, może do tych motywów przejdę za chwilę, natomiast tak, historia Śląska, historia Katowic jest na tyle skomplikowana i na tyle ciężka, że pisarze, literaci tą historię upraszczają, pokazują ją w trochę e, sposób, może to tak jak nazwałem, rewitalizowany, aby każdy tą historię zrozumiał, e, również osoba spoza Śląska. E, proszę Państwa, jakie są Katowice w literaturze? Na pewno są właśnie nowoczesne, na pewno są modne, europejskie, bardzo regionalne, nastawione na tradycję, historię Górnego Śląska, ale też są niespójne i dziwne, bo nasze miasto jest piękne, wspaniałe, ale jest dziwne. E, taka jest prawda. Pierwsza książka, o której chciałbym opowiedzieć, to Jakuba Ćwieka Ciemność płonie. Niektórzy mówią, że grafomania. Być może. Powieść o tyle ciekawa, że dzieje się na katowickim dworcu pod kielichami, które już dzisiaj nie istnieją. E, proszę Państwa, w Katowicach w tej powieści panuje ciemność, która generalnie poluje na zwykłych ludzi. E, w nocy nie można właściwie, e, osoby wybrane przez ciemność giną, umierają. E, jedyne miejsce, gdzie można się schować, jest katowicki dworzec. I jakie Katowice są w tej powieści? Są niebezpieczne, wielkomiejskie, straszne, yy, natomiast tak trudne do ogarnięcia, jeszcze raz powtarzam, wielkomiejskie, to jest bardzo ważne. No i tak, Katowice w tej powieści to jest miasto, gdzie zwykłe rzeczy nie dzieją się zbyt często, co zresztą zaraz będzie napisane. Yy, tak. Wszystko ma miejsce na katowickim dworcu, który jest trochę inny, jest, powiedzmy sobie szczerze, nieco, nieco tragicznym miejscem. E, tak, druga powieść, o której opowiem, to będzie prawdopodobnie powieść Marka Krajewskiego. Zobaczę, czy taki będzie następny slajd, bo nie do końca pamiętam. E, tak, Marek Krajewski, Głowa Minotaura. E, tej postaci nie muszę nikomu przedstawiać. E, detektyw stworzony w powieściach Krajewskiego, Eberhard Mock, e, jest człowiekiem, który rozwiązuje zagadki kryminalne. Akcja się dzieje oczywiście zawsze w latach trzydziestych i w tej powieści Głowę Minotaura Eberhard jedzie do Katowic rozwijać e, zagadkę właśnie kryminalną. Jakie są Katowice u Krajewskiego? Są nowoczesne, jak na tamte lata, lata trzydzieste oczywiście. Nie są już zdegradowane tak jak u Ćwieka, są nowoczesne, są piękne przede wszystkim, wspaniałe kawiarnie, ci już nieistniejące, yy, wspaniałe kawiarnie, wspaniałe hotele, między innymi hotel Monopol, gdzie zatrzymuje się właśnie Eberhard Mock. Yy, Katowice są tak pięknie opisane, że jestem przekonany, że w dwa tysiące szesnastym roku, gdyby to... Gdyby w dwa tysiące szesnastym roku, inaczej, Katowice walczyłyby przed wojną o pozycję stolicy kultury, jestem przekonany, żeby Katowice wygrały, a nie Wrocław. Wrocław oczywiście lubimy, ale od jakiegoś czasu trochę mniej.
Tak, kolejna książka Henryka Wańka z Finis Silesiae. Henryk Waniek, niesamowita postać, malarz, grafik, publicysta. Napisał powieść niesamowitą. Czy to jest do końca powieść, nie wiadomo. To jest właściwie fabularyzowany podręcznik historii Górnego i Dolnego Śląska. Duża część tego podręcznika jest poświęcona właściwie Katowicom, chociaż ma to wszystko fabułę. Z tej książki dowiadujemy się o historii, kulturze, legendach, mitologii, geografii Górnego i Dolnego Śląska. Jakie są Katowice u Wańka? Znowu są piękne, znowu są cudowne, wielkomiejskie, ale znowu niestety nieco zdegradowane i zniszczone. Akcja się dzieje w latach trzydziestych i w porównaniu z Gliwicami czy Bytomiem, zaznaczam i Bytomiem, Katowice wypadają bardzo blado. E, tak, właśnie, jeżeli polecam tą książkę, dowiecie się z, niego, z niej wszystkiego o Górnym Śląsku, czego jeszcze nie wiecie. E, powieść jest, jest niesamowita i naprawdę może być niesamowitą, wspaniałą e, lekcją historii. E, tak, kolejna książka, jaka będzie, to będzie bodajże Huta Grzegorza Kopaczewskiego. E, zaraz zobaczymy. Tak jest, Grzegorz Kopaczewski, Huta, wydawnictwo Czarne. E, niezwykła rzecz. E, w Katowicach na terenie Huty Baildon powstaje państwo w państwie. Niezwykłe miejsce, gdzie y, artyści tworzą nową dolinę, artyści i naukowcy, nową Dolinę Krzemową. Y, Katowice stają się tak ważne w tej powieści jak Paryż, Londyn czy Berlin, jeżeli chodzi o, o miejsca, y, miejsca na, y, w całej Europie. Tak. Książka bardzo utopijna, ale nie antyutopijna, tutaj to zaznaczam. Tak czy inaczej powiem szczerze, że życzę sobie takich Katowic, jakie są opisywane w Hucie. Są nowoczesne, ludzie pracy, ludzie pracy nadrabiają wszystkie zaległości y, trzeciej R P i Polski Ludowej oraz czasów okupacji niemieckiej i tworzą wspaniały, cudowny Śląsk. Cudowny, silny Śląsk, także yy, powiem tak, książka jest między innymi po to, żeby się dowartościować. Kopaczewskiego polecam nie tylko z powodu tej książki, ale powiem tak, wszystko co ten człowiek napisał jest niezwykle ciekawe i niezwykle nowoczesne, postmodernistyczne. Takiego Śląska sobie życzę. I teraz tak, inne tytuły, które dotyczą stricte Katowic. Tutaj wspomnę o wieży spadochronowej Kazimierza Gołby. Myślę, że niektórzy z Państwa czytali tą książkę. Książka o tyle niesamowita. Akcja dzieje się w latach yy, okupacji niemieckiej, napisana jest w latach pięćdziesiątych, czyli nieco starszy tytuł. I tak, Wieża spadochronowa opisuje historię, gdzie Katowice są bohaterem. Nie są tylko tłem wydarzeń, ale same Katowice walczą z najeźdźcą i chcą... Yy, miasto prowadzi dialog z bohaterami tej powieści. Rzecz naprawdę niesamowita. Inne ciekawe tytuły to oczywiście też polecam yy, Holonka, który może, Janosza, który może nie odwołuje się stricte do Katowic, chociaż wątki katowickie też tam się znajdują. Jest to o tyle ciekawe, że sztuka Teatru Korez pewne rzeczy upłyciła, a warto przeczytać oryginał. I teraz tak, podsumowanie. Trzy najważniejsze wątki Katowic w literaturze. Katowice jako miasto ludzi pracy, ludzi bardzo religijnych, bardzo wierzących, patrzących na świat w bardzo prosty sposób. To jest jedna rzecz. Następnie druga sprawa, Katowice jako miasto bardzo zdegradowane, miasto, które dopiero budzi się do życia, chociaż tutaj podejrzewam, że jest to Kamienica bytomska, nie katowicka. Miasto, które budzi się do życia, miasto, które niszczy tą swoją degradację i zaczyna nowy rozdział w historii. Mam nadzieję, że tak właśnie się dzieje i tutaj patrząc na to miasto wierzę, że tak właśnie to ma miejsce. I trzeci najważniejszy motyw Katowic. Katowice nieujarzmione, Katowice, które ciągle walczą, jak Chuck Norris. Katowice, które walczą, Katowice, które staną się miastem coraz lepszym, Katowice silne. Także powiem w ten sposób, obraz Katowic w literaturze jest jednak pozytywny, bardzo pozytywny. Mam nadzieję, że to miasto będzie się rozwijać, czego życzę i sobie, i wam wszystkim. Bardzo dziękuję.